Witam Państwa, ja jestem Piro, a to już trzecie rozpakowanie Kinder Niespodzianek Maxi, które jest na moim kanale. Więc jeżeli nie widzieliście dwóch poprzednich, to linki do nich znajdziecie w opisie. No i cóż, pewnie się zastanawiacie, dlaczego po raz kolejny otwieram Kinder Niespodzianki, skoro już uzbierałem komplet kucyków z tych oto Kinder Niespodzianek. No więc jest to tak, generalnie te dwie, te dwie Kinder Niespodzianki kupiłem po normalnej cenie, czyli tam około piętnaście złotych za sztukę, bo sobie pomyślałem, że jeżeli jeszcze kiedyś będę robił jakiś konkurs na moim kanale, za jakiś rok, może dwa, to te kucyki z Kinder Niespodzianek będą bardzo fajną nagrodą, no bo o ile w tej chwili jest to dość powszechna rzecz, no to za jakiś rok, dwa będzie to coś naprawdę niespotykanego, jak już nie będzie można kupić tych Kinder Niespodzianek. No i tak, więc planowałem właśnie takie dwie mieć dodatkowe zakupione. No ale jak widzicie, jest ich trochę więcej, a to wszystko przez to, że San mi je załatwił w bardzo dobrej cenie, bo znalazł, o ile się nie mylę, w Piotrze i Pawle po pięć złotych je. No więc cóż, za taką cenę szkoda było nie wziąć, więc załatwił mi te pozostałe Kinder Niespodzianki. No, niektóre są w trochę słabym stanie, ale za taką cenę nie można wybrzydzać. No, więc generalnie rozpatrujemy dzisiaj siedem kucykowych Kinder Niespodzianek i w bonusie jedną niebieską. No i zobaczymy, co nam się trafi. No więc tak, przyda nam się jakiś talerzyk, na który będziemy odkładać czekoladę i może to przesuńmy trochę w górę. I zacznijmy może od tych, które sam kupiłem. No, generalnie nie będę szczegółowo pokazywał kucyków, które są w środku. Zobaczymy tylko, jakie kucyki mi się trafiły. Jak chcecie szczegółowo zobaczyć kucyki, to właśnie odsyłam do dwóch wcześniejszych filmików. No i zobaczmy, co mamy w środku. W środku tradycyjnie żółta kapsułka, jajko na talerzyk i w pierwszej niespodziance mamy Pinkie Pie. Dobra, zaraz. A, te kapsułki też tutaj na bok dawajmy. Może powinienem je z powrotem do kapsułek pakować, żeby się nie pomieszały. Albo nie, będziemy odkładać po prostu na bok, więc mamy w pierwszej Kinder Niespodziance Pinkie Pie. Odłóżmy ją na bok i weźmy się za drugą Kinder Niespodziankę, którą ja kupiłem. No, generalnie, czy wszystkie te kucyki będą nagrodami w jakimś konkursie, to jeszcze nie wiem. Jak mi się trafi jakaś Twilight, to być może sobie drugą Twilight zatrzymam. I mamy Rarity. A więc taka oto Rarity. Hmm, może by ją z powrotem do kapsułki wpakować? To chyba nie jest najgorszy pomysł. No, słabo się mieści, ale dobra, dajmy ją na bok. No, trochę czekolada na biurku, ale okej, damy radę. Weźmy kolejne jajko niespodziankę i zobaczmy, co tym razem będziemy mieli w niespodziance.
I mamy kolejną Pinkie Pie. A więc tak się prezentuje. Kolejna Pinkie Pie. No, jak widać, chciałbym mieć drugą Twilight, a druga Twilight na razie nie chce wylecieć. Więc zobaczmy. Czwarte jajko. Może te sobie przesuńmy teraz trochę bardziej w górę, żeby było tu więcej miejsca. I zobaczmy, co będziemy mieć w kolejnym. I jeszcze jedna Pinkie Pie. Hmm. Mam wrażenie, że te Kinder Niespodzianki były w tym, w lustrzanym jeziorku, bo same Pinkie Pie z nich wychodzą. Ale patrzmy dalej, co się będzie kryło w piątej Kinder Niespodziance. No, trochę już się mało na tym talerzu miejsca robi, ale może damy radę. W ogóle brudzę tu czekoladą. <laughs> No nie, nie wierzę. No po prostu nie wierzę. Kolejna Pinkie Pie. Która to już będzie? Trzecia? Czwarta Pinkie? Chyba czwarta Pinkie. Była chyba jedna Rarity i cztery Pinkie. No po prostu. Zgaduję, że w tych dwóch będą też Pinkie. Ale zobaczymy. Więc zobaczmy kolejne. To trochę zgniecione jest, ale jakoś sobie z nim pewnie poradzimy. O, jednak ciężko jest. Nabrudziłem czekoladą. Dobra, weźmy to na bok. I zobaczmy, co mamy w środku. O, a tutaj w środku mamy Rainbow Dash. Weźmy ją, wyciągnijmy. I Rainbow Dash jest jeszcze zapakowana w woreczek. Nawet nie będę jej z tego woreczka rozpakowywał. Więc odłóżmy ją na bok. I zobaczmy ostatnie kucykowe jajko. A, i to będzie dość ciężkie, bo jest mega połamane. Ajajajajaj. Dobra, tu zgarnijmy czekoladę. I dajmy to na bok. I zobaczmy, co mamy w ostatnim jajku. I w ostatnim jajku mamy kolejną Rainbow Dash. Więc śmieszna sprawa. Druga Twilight mi się nie trafiła. Ale nieważne. No, trafiły się wszystkie kucyki poza drugą Rainbow. Ale w sumie jakoś szczególnie mi na niej nie zależało, więc tam nieistotne. Więc odłóżmy to na bok. I zobaczmy, co się będzie kryło w niebieskim jajku. Znowu tu brudzę czekoladą. Ok, weźmy to na bok.
I to już można w sumie obejrzeć dokładniej, co my tu mamy. Ile papierów. Papiery na bok. I mamy coś takiego. Zabawki z bajki, której chyba nigdy nie oglądałem. A jeżeli oglądałem, to nie pamiętam. Hmm. Ciekawa rzecz. Jest to chyba coś, co zostawia jakieś stempelki na kartce. Nie wiem, czy to rozpakowywać, czy nie rozpakowywać. W sumie można rozpakować. Chyba by mi się teraz do tego nożyczki przydały. Ta, bez nożyczek będzie ciężko. No i dobra, mam już nożyczki. Nożyczki dajmy na bok. I zobaczmy, chyba instrukcja się przyda. Więc co my tu mamy? To coś się wkłada w to coś. I... I nie ogarniam. Może to trzeba zdjąć. Zaraz weźmy, zobaczmy. Aha, najpierw to zdejmujemy i... Dobra, będę udawał, że coś ogarniam. A, że niby to mam włożyć tu. Chyba tak by wychodziło. I... Wow! I faktycznie coś tu jest, co by pewnie stemple robiło. Może wezmę kartkę i sprawdzimy, jak to się sprawuje. A więc mam karteczkę. No i zobaczmy, to zdejmujemy. I... I faktycznie zostawia to ślady na kartce. Takie ślady stópek. No, całkiem spoko zabawka. Wprawdzie wolę kucyki, ale złe to nie jest. Więc takie coś nam się trafiło. No więc podsumowując, trafiły się cztery Pinki, dwie Rainbow Dash i jedna Rarity. No więc Pinki bardzo mocno wysypały. No w sumie trochę żałuję, że się żadna Twilight nie trafiła, ale trudno. No tak czy siak jest mega dużo Pinki. A więc to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.